Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ten kałaszek do zgarnięcia, łapa sobie komentarz, bierzecie udział, życzę powodzenia. My na csgoskinsie.com, link do strony w opisie. W ten plusik, jak wbijecie kodzik SOUL, użyjecie darmowe 2.10, otrzymacie na start, do tego 10% bonusu do każdej wpłaty, ale przed każdą wpłatą znowu trzeba użyć kodu SOUL i aktywować. Tutaj metody płatności dostępne, a robiąc doładowania za każdym razem, za każdą wpłatą, gdy macie kodzik SOUL użyty, wpisany, to dość, że otrzymujecie te 10%, to do tego macie szansę na skiny. Robiąc minimalne doładowania, jakie macie przypisane do przedmiotów, macie szansę na ten przedmiot. Więc tak to wygląda. Czym więcej, większa szansa. Jest też shadowki, są do zgarnięcia, więc myślę, że spoko. My dzisiaj, mordeczki, wjeżdżamy. My dzisiaj, mordeczki, wjeżdżamy i próbujemy ogarnąć. Co my próbujemy ogarnąć? A właśnie. Tak, bo zapomniałem koncepcji odcinka. No nie mamy jej zbyt dużo, jak wiecie, po ostatnim materiale, ale ja dzisiaj kupuję kosę. Szkoda, że nam brakuje do tej, ale kupowałem dla was skiny. Możliwe, że na to by mi starczyło, ale te skiny, co macie w giveaway, to pokupowałem właśnie za te punkty. Ale raczej by nie starczyło, bo ja kupiłem to, to chyba i to. Czekajcie, macie tą memeczkę? No, ho, no, ho, ho, no. Dobra, ale wiecie co, ja kupuję kosę. No w odcinku się będzie nazywał pewnie coś tam, że sprzedałem nową kosę, no bo ja ją zdobędę teraz. Ja ją od razu sprzedam. Czekajcie, bo kuźwa ten mój internet to go trzeba chyba wypierdolić. Chociaż nie wiem, czy to wina internetu, ale najprawdopodobniej tak. Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje, nie? Ja klikam i to jakieś z opóźnieniem. Dobra, kup mi to, sprzedajmy to i sprzedamy, by, nie wiem, by zrobić profit, spróbujemy oczywiście, miejmy nadzieję, że się uda. Odpaliłbym batla. Nie na czterech, na dwóch. Miejmy nadzieję, że ktoś dołączy. No jak wiecie, w poprzednim materiale, no chujowizna straszna. Ale miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie to... Będzie to lepiej. No jakiś może nie gruby batelek, jakiś może nieduży batelek. Ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że ktoś dołączy. Jak nie, oczekuję na gracza. W ogóle no zmienił się wygląd. Czy na lepsze? No takie mi się wydaje, że dosyć spoko. Tak bardziej jakoś to przyjrzyj się. Już nie pamiętam dokładnie, jak tamten wygląd wyglądał. Kurczę, jemu chyba lepsza. Dokładnie tak. Ale tutaj też fajnie można wybrać. Teraz nam wjechał sobie redlining, więc okej. Mamy prowadzonko, no teraz... Teraz co? Coś dla niego bardziej? Nie, jednak leciutko dla nas, ale dobra, no przewaga nie jest jakoś bardzo mocna. Okej. Uhuhuhuhuhuhuhu.
Dobra. No jest kuźwa łeb w łeb ta bitwa, nie? Dobra, to nam tutaj daje sporo. To nam tutaj daje sporo. I proszę państwa, czy bitewka jest nasza? Jakby to było wyżej, byłoby pięknie. Ale zgarnęliśmy tą batelkę. Zgarnęliśmy. Ja to sprzedaję, no bo kurczę... Korci mi, żeby zrobić jeszcze jedno, bo chciałbym jakąś fajną kostkę zdobyć czy coś. Dobrze, to zróbmy to samo, w sensie nie taką samą bitwę, troszeczkę inną. Ale po prostu zróbmy bitwę. Czekajcie, bym tak chciał jakoś fajnie. Łączny koszt, aha, dobra, nie, nie. Tak, o. No nie. Dobra, tom i tom. Kurwa, braknie nam troszeczkę. Czekajcie. Skrzynki, tu, evencik. Max. Wjeżdżamy. No miejmy nadzieję, że ktoś dołączy. No jeżeli nie, no to po prostu damy bota, nie? Więc poczekajmy chwilkę, sekund 5 i zobaczymy. Kurczę, fajnie by było to wygrać. Fajnie byłoby to wygrać, no bo sprzedaliśmy kosę, którą zdobyliśmy w sumie przed chwilą. Dobra. Trudno. Mógł ktoś dołączyć, no ale no nie chciało mi się czekać, no przyznam się. Okej, dobra, zbugowane, zbugowane i tutaj dla niego potężnie, dla bota, nie? Dobra, buguje nam, kurwa, ten internet mój. Wybaczcie, że tak się dzieje, mnie też to denerwuje, ale no, dobra, tutaj też się zbugowało, ale to jakiś niebieski przedmiot. Okej, no bo to skrzynka była CS-owa. Okej. Okej. To chyba dla niego. Kurwa. Kurwa, mać, no niedobrze, no niedobrze, no cóż ja mogę powiedzieć, no i to wszystko legło, kurczę, w gruzach. Aczkolwiek ostatnia skrzynia jak zadecyduje, no i chuj. Kurwa, blisko, jak blisko i jaki fajny byłby profit. No cóż, na tym niestety jestem zmuszony zakończyć odcinek. Serdecznie wam dziękuję, trzymajcie się i do zobaczyska. Elo, piona, strzała, hejka, cześć.